Cześć, witajcie bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Zagrajmy w Resident Evil 4. Jak pamiętacie, poprzedni odcinek skończył się niestety śmiercią Luisa, naszego dobrego hiszpańskiego znajomego, który starał się dla nas zdobyć szczepionkę na wirusa. Niestety poległ z rąk Lorda Sadlera, który zabrał szczepionkę, ale na szczęście nie znalazł tabletek, które Luis przechował w kieszeniach, które nie wyleczą nas całkowicie z wirusa, ale pozwolą nam go kontrolować. O, Ashley. W końcu ją odnaleźliśmy. Chyba wszystko. Zajrzyjmy do ekwipunku. Jak się prezentuje? A, haha. Wyrzutnia rakiet. No już sobie przypominam, że podczas ostatniego przechodzenia ją właśnie zabrałem. Myślę, że się przyda. A tak jak mówiłem, poczekam na specjalną okazję do jej użycia. A teraz przygotuję sobie snajperkę. Bo jak widać, Ashley jest uwięziona. Ale wszystko, co musimy zrobić, to zestrzelić te metalowe elementy, które ją tam blokują. Ale to trzeba bardzo uważać, żeby jej nie trafić przy tym. A wbrew pozorom nie jest to takie trudne. <laughs> O tym mówiłem właśnie. Co dziwne. <laughs> Nie wiem, jak to się stało. Dobra, <laughs> jeszcze raz. To nic. Dawaj złoto. Już tam wspominałem w poprzednim odcinku, w którymś z poprzednich odcinków, że za takimi obrazami z wizerunkiem Lorda Sadlera kryje się złoto. W zamku jest ich kilka. Dobra, olać flesza. Okej, to już wiem.
Teraz trzeba być bardziej ostrożnym. <laughs> Nie no, jaja se robię. Przeładuj. Czemu nie przeładowujesz? A no tak, <laughs> pomyliłem się klawisze. Wtedy musiałem trafić jej w rękę, przypadkowo. Dobra, teraz... Okej.
Talk about near-death experience.
Ups, ale jak widać, to jeszcze nie wszystko. Musimy jeszcze pomóc. Uwolnić się. Wow, ale strzał ładny. Dobra, zaraz mi najdzie. Hihi. Powtarzam to po raz setny, ale headshoty w tej grze to poezja. Coś pięknego.
The door's locked. I can't open it.
Ups, niestety zamknięte. Ale jak widać, ten czerwony ma klucz na klacie. Ojej, ojej, gdzie ty jesteś, Ashley? Aha, tutaj. Ciekawe, czy trafię. Ale nie. Ale strzał. Ja nie mogę. <laughs> Jaki strzał. Ups. Jeszcze gdzieś z kuszy do mnie nawala właśnie. Bo jakby mnie trafi, to mnie spowolni. Dobra. Ryzyko? Okej. Dobra. Okej. Udało się. Wszyscy? Nie, jeszcze słyszę. Aj. Dobra. Aha, jeszcze ty, dobra. Pięknie. To teraz Ashley może wziąć klucz
I got the key. I can get out.
i spróbować się stamtąd wydostać.
No i teraz przechodzimy do bardzo nietypowego etapu, w którym wcielimy się właśnie w samą Ashley. Bardzo nietypowy, gdyż Ashley nie ma żadnej broni. Ale nie powiedziane, że nie będzie potrafiła rozprawić się z kilkoma wrogami. No cóż, zacnie się jej tyły <laughs> prezentują, to bez wątpienia. No myślę, że sobie zapiszemy. Ten rozdział to taka, myślę, odskocznia od ciągłego strzelania, od akcji, od nieprzerwanej akcji. No psy, jak widać, przed nami jest przeciwnik. A jak mówiłem, no jeszcze nie jest całkowicie bezbronna. Przeciwnika możemy zaatakować za pomocą tych lampionów. <laughs> Komicznie to wygląda, ale działa, wbrew pozorom. Ciekawsze ujęcie, tym razem naprzód. Nie musi przy tym w ogóle celować, wystarczy, że podejdziemy do lampionu i niezależnie od tego, w jakiej odległości od przeciwnika będziemy się znajdować, to jeśli tak trafi. Dobra, po nim. Muszę się wam pochwalić, ostatnio kupiłem sobie PS Vita. I aż zdziwienie człowieka bierze. Jak taka mała konsolka może wygenerować grafikę porównywalną z PS3? Po prostu masakra. PS Vita kupiłem za 629 zł, używaną na Allegro, lecz w idealnym stanie. W zestawie miałem jeszcze czarne etui, kartę 4 GB, a także grę Uncharted, Złota Otchłań. No i właśnie od Uncharted zacząłem zaznajmianie się z tą konsolką. No strasznie mi się spodobała ta gra. Właśnie Uncharted, The Golden Abyss, Złota Otchłań. Ogólnie mocno się zdziwiłem, bo jest to najdłuższa część serii. Ponad 30 rozdziałów. Poprzednie części na PS3 kończyły się tak na 25 max. A w tą część grałem naprawdę sporo. I ogólnie powiedziałbym, że bardzo ciekawa część. Na pewno nie na tyle efektowna, co druga i trzecia część z PS3. Ale także miała wiele ciekawych momentów i była przy tym bardzo klimatyczna.
Fajnie także wykorzystali w niej możliwości PS Vity, możliwości ekranu dotykowego, panelu dotykowego. Ja ogólnie nie przepadam za takimi innowacjami, ale właśnie przechodząc Uncharted Złotą Otchłań, niejednokrotnie złapałem się na tym, że jednak z nich korzystałem. I naprawdę bardzo ciekawy sposób rozwiązali używanie, korzystanie z tych innowacji właśnie, które oferują nam panel i ekran dotykowy. O, tutaj podwójna brama. Jeszcze jedna wajcha gdzieś tutaj powinna być. A, po drugiej stronie, analogicznie. Naprawdę jestem bardzo zadowolony z zakupu PS Vity. No, biblioteka gier jest w tej chwili dość mała. Stoi na przeszkodzie, żeby odpalić tytuły z PSP, a także z PSX-a. Wystarczy tylko je ściągniemy, no wcześniej zapłacimy, no i ściągniemy z PS Store. O, tutaj coś do poczytania.
No, tutaj zaczyna się taki dość mocno osławiony etap z tej części. Powiedziałbym, że chyba najstraszniejszy moment. O, to trzeba wziąć. Sorki za chwilę przerwę w komentowaniu, ale nie zauważyłem, że miałem wyciszony mikrofon. <laughs> Ale teraz jest już spoko. Okej. Dobra, jeszcze teraz, żeby to było otwarte. No, najprawdopodobniej musimy chyba to ponownie nacisnąć. No, teraz już sobie poradzimy. No i się zaczyna. Sami chyba przyznacie, że strasznie upiornie. Jeśli w tej grze zostało jeszcze coś z takiego prawdziwego survival horroru, to to jest właśnie to. Ten moment. Po prostu masakra. No dobra, i teraz przed nami no zdecydowanie najtrudniejsza zagadka z tej części. Taka układanka. Kiedyś radziłem sobie z tym dość szybko. No zobaczymy, jak pójdzie mi teraz. Okej, już czaję. Okej. Coraz lepiej to wygląda.
Bądź coraz gorzej. <laughs> Miotam się troszeczkę jak na razie, ale to nic. Zaraz dojdziemy do ładu. Albo i nie. <laughs> Okej, no teraz coraz lepiej. Tylko jeszcze to nie pasuje. Wszystko prócz tego elementu. Momencik. Oh yeah, udało się. No, teraz poszło to w miarę sprawnie. No jest jeszcze jeden brakujący element, ale jak pamiętacie, znaleźliśmy go. I mamy go w ekwipunku. Tym samym przejście otwarte i możemy tutaj wejść, żeby skolekcjonować kolejną brakującą rzecz. No tutaj skarb do sprzedania. Okej. I mamy to, czego szukaliśmy. O, widzę, że coś jeszcze. Haha. Brakujący element do głównego przejścia. I teraz się zaczyna. <gasps> No cóż, wobec tych gości jesteśmy bezbronni, więc czym prędzej musimy stąd zmywać. Uciekać raczej, zmywać się. O kurde. Uciekamy, bo siedzą nam na tyłku.
Dobra, którędy? Tędy chyba. Okej. Szybko. O kurde. Chyba tu. Haha. No, to jest też dość fajny taki smaczek. Możemy tutaj poczekać. Hahaha. Na rycerzy. No ale niestety się nie przedostaną. No chyba, że im pomożemy. Ups. O kurde. O masakra. Ja nie mogę, co jest? Co to jest? Uciekać stąd. Dobra, <laughs> nieważne. Nie wiem, co to było. Już tu nie wrócę nigdy. Wypieprzamy stąd. Dobra, umieszczamy, brakujący element. I teraz możemy tym pokręcić. Drabina. Złoto. Nagroda za nasze trudy w tych podziemiach. Czy tam w tych piwnicach raczej. Okej, i wybywamy stąd.
Leon!
Ha, znowu razem.
You did good.
I'm sorry if I was...
Oh, don't worry about it. Come on, let's move on.
No i na tym koniec rozdziału. Zajebista skuteczność, ale nie strzeliśmy zbyt dużo. Wbrew pozorom. Tam miałem troszeczkę więcej pogadać o PS Vicie, no ale niestety nie zdążyłem. Myślę, że w kolejnym odcinku tam jeszcze coś powiem o tej konsolce przenośnej. No i ogólnie mam nadzieję, że ten odcinek się podobał. Zapraszam do komentowania, oceniania oraz subskrybowania mojego kanału. Oraz na kolejne odcinki zagrajmy w Resident Evil 4. Cześć! Do usłyszenia.